Witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego z tego błotnistego pola. Ja odpalam swój sprzęt, stroję do gruntu i zapraszam Was do wspólnej przygody w poszukiwaniu skarbów. Zaczynamy. Pierwszym znaleziskiem na dzisiaj jest taka tutaj oto złączka na węża. Tutaj przypuszczam, że w tej, w tym otworze, gdzie jest błoto, znajduje się gwint do nakręcenia i taki oto przedmiot. Mam tutaj kolejny przedmiot. Nie był głęboko, tylko po prostu nie trafiłem i kopałem w głąb, a tutaj na bocznej ściance on się znajdował. W tej, w tej grudce się kryje. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale sygnał jest bardzo, bardzo wysoki i jest bardzo duża liczba I D. No i już widzę, że jest to krążek. Krążek, a dokładnie moneta. Coś mi się wydaje, że prześladują mnie kopiejki carskie. No tak, będzie to moneta kopiejkowa. Jej stan pozostawia wiele do życzenia. Jest mało czytelna. I tak mi się wydaje, że to jest dwie lub trzy kopiejki. Ale z którego roku to nawet wam nie powiem. Hałda buraków czeka na wywóz. Nie wiem, jak on tutaj tym wiedzie tirem. Jak tu zobaczcie, jak jest rozjeżdżone przez traktor. Tutaj jest ten przedmiot. Nie mogę go tu zlokalizować ręcznie bez pinpointera. Chyba jakiś drobiazg musi być, skoro nie widzę go na oko. Kurde, jakieś maleństwo. Mam to. Jakiś mikry, bardzo krążek mikry.
Ale czy to jest w ogóle moneta? Słaby stan. No niestety, przedmiot jest nie do zidentyfikowania. Ma dosyć głębokie wżery. Jest po prostu zniszczony przez czas. Mały krążek. Albo to była monetka, albo prędzej może jakaś część guzika, z tego względu, że jest to dosyć gruby kawałek blaszki. Pojawił się ładny sygnał. I D się nie zmienia, a dźwięk jest nadal dosyć przyjemny, a nawet się wzmacnia. Dosyć głęboko to zalega. Żeby to tylko nie była puszka. Nie jest to puszka. Kto się orientuje, to niech mi napisze w komentarzu, co to za przedmiot. Czyżby znowu część od maszyny rolniczej? Ładnie, pięćdziesiąt jeden. Taki nieduży element na wierzchu praktycznie leżał z napisem specjal. Jest to metal nierdzewny. Tak mi się kojarzy, jakby to była dolna część scyzoryka, noża, specjal. Sygnał na łyżkę, która już jest zardzewiała. I to, co z niej w sumie pozostało, bo brakuje elementu rękojeści. czterdzieści sześć, dochodzi do pięćdziesięciu, prosta kreska. I coś tu się kryje w tej bryłce. No krążek, który był niegdyś monetą. Dziś niewiele co po nim zostaje.
No nie chcę zgadywać, bo jest w kiepskim stanie. Moneta jest wytarta. Może i coś by się na niej dopatrzył. Pięknie gra. Oby to był równie piękny przedmiot, jak pięknie gra. Gdzieś tutaj leży. No dobra, to co, wyjmiemy pinpointer. Nie będę go nosił na próżno. Guzik. Już widzę po kształcie, że jest guzik. No tak, taki półokrągły. O, chyba to groszek jest nawet. Dokładnie, groszek. Ma tutaj te miliony kropek na sobie. I ucho ma zachowane, jednakże jest zagięte do środka. Staram się odwracać tyłem do wiatru, żeby osłonić mikrofon, ale i tak pewnie wam dokucza to w głośnikach ten dźwięk. No wiatr wieje dzisiaj dosyć mocno, no ale na polach często wieje. Moneta. O, patrzcie. No takie monety to bym się nie spodziewał. <laughs> Chyba to jest nawet i pierwsza w moim życiu nawet, wiecie? Nie wiem, czy taki nominał znalazłem kiedykolwiek. A tutaj, w tej okolicy, to w ogóle rzadko występują takie monety, a jest to e, Reichspfennig. Pięćdziesiątka. Te, ale numer.
Moneta aluminiowa, taka leciutka. Dlatego sygnał był silny. Fajnie, kurczę. Pewnie moneta znienawidzona przez część detektorystów ze względu na intensywność jej znajdowania w różnych częściach kraju. A może z innych względów? No mnie cieszy każdy krążek, a tym bardziej, że to jest moja pierwsza pięćdziesiątka. Zarąbiście mocny sygnał. W ciemno to mógłbym powiedzieć, że to coś aluminiowego, ale zaraz zobaczymy, co to będzie. O, nie proszę bardzo. Polmos Lublin. Można powiedzieć, że na wierzchu leżał sobie przedmiot schowany w grudkę ziemi. A tym przedmiotem jest krążek, który jest monetą. Przynajmniej był kiedyś tą monetą. Oj, wieje trochę. Odwrócę się plecami. Uuu, to też będzie chyba yy, fenig. Piątka, tak. Pięć fenigów. To też chyba aluminiowe było. Już się tak zaczęło mocno utleniać. Pięć fenigów w fatalnym stanie. sześćdziesiąt jeden. Stały sygnał. Płytko to leżało. Ale co? A tutaj jest. A one zawsze mocno biją. Dają silny sygnał. Jest to guzik z trzema dziurkami, popularnie zwany gaciakiem, kalesoniakiem lub jeszcze jakoś inaczej może być. One często prześladują detektorystów. Pierwszy raz jestem na tym polu, także wiadomo, pierwsze przejścia to się zbiera ten powierzchowny złom, który zalega, a dopiero w następnych przejściach czy w następnych kolejnych latach zbiera się te lepsze plony w postaci ładniejszych przedmiotów. Teraz tutaj głęboko z dołka taki przedmiot sobie leżał.
Czym on był kiedyś, nie mam pojęcia, ale teraz, tak jak w takim kształcie, to przypomina mi takiego buta, taki kozak z noskiem takim, wiecie, o co mi chodzi. Kawałek od czegoś coś tam się urwało czy zgubiło. Kolejny mocny sygnał. Identyczny guzik jak poprzednio, czyli z trzema dziurkami. Popularny gaciak. I co? I one nie prześladują detektorystów? <laughs> Na skraju pola jest wyraźny, mocny sygnał. <laughs> Jest to aluminiowa moneta. Bardzo mocny sygnał. Ale się wkleiła w te, w te błoto. Patrzcie, nawet orzeł się tutaj oznaczył w błocie. Nasz polski orzeł. Złotówka. Pięknie się prezentuje. Który tam rocznik? osiemdziesiąty piąty rocznik, pozdrawiamy. Orzeł bez korony. Polska Rzeczpospolita Ludowa. Jeden złotych. Przedmiot na wierzchu, ale wszystko jest tak oblepione błotem, że nie mogę tego dojrzeć znowu. Od tego jest pinpointer. A tutaj jest. Szybko udało się znaleźć. Guzik. Guzik jest guzik. W tle słychać latające samoloty co i raz, bo dzisiaj słoneczna pogoda. Takie okienko pogodowe. No mimo jest, że jest zimno, to fajnie słoneczko przygrzewa, przyświeca. No i pewnie korzystają z tego amatorzy podniebnych lotów. Ja korzystam z tego i wlazłem na pole.
O, to jakiś wielki ptak jest, jakiś orzeł. W słabym stanie ten guzik, ale ja widzę tutaj dwugłowego orła. Jest to carski orzeł i napis w cyrylicy, ale na chwilę obecną nie, nie doczytam. Być może z fabryki braci Buch. Oni produkowali dużo guzików. To może to jest ich wyrób. Wyszło z dołka? Chyba wyszło. O, tutaj coś leży. I co to jest? Moneta czy guzik? Kurde, jak to błoto oblepiło to wszystko. Fajnie, że jest mokra ziemia. Ładnie tu przywodzi sygnały. Ale oblepione są wszystkie przedmioty wykopane. No i jest kolejny guzik, no. Kolejny guzik. Tym razem ma cztery dziurki. Popularny gaciaczek. No i co? Nie prześladują? <laughs> Prześladują, przynajmniej mnie prześladują. Kogo jeszcze prześladują takie guziki? Napiszcie mi w komentarzu. Kolejny sygnał i jest już na wierzchu. Dobra, w tej dużej bryłce jest schowany. Lubię z takich bryłek rozpakowywać, bo nieraz tak ładnie wyglądają te przedmioty. Z bryłki wystają. Tutaj mamy co? O, jest to mała klamerka, taka sprzączka. Być może od sakwy. No, może, może wygląda na klamerkę. Taka sprzączka. Patynę złapało. O, tylko brakuje tego bolca, który zapinał się w dziurkę paska.
Tak sklejone błotem, <laughs> że nie mogę tego nawet wydłubać. Wszystko jest mokre. Wczoraj dosyć intensywnie padał deszcz. No i jeszcze nie, nie wsiąkło. Na sąsiednim tutaj polu to jeszcze są kałuże. A tutaj ten poplon, co rośnie, to no, wspomaga znikanie wody, bo no, ssie to, ssie to, pije tą wodę i da się tu chodzić. Co znalazłem tym razem? Jest to mała ołowiana plomba. Widzę, są litery pisane cyrylicą. Taka nieduża ołowiana plomba. Znajdowałem kiedyś podobne, jednakże nie pamiętam, co było na niej napisane. Być może Warszawa jako główna centrala e, transportu zbóż czy, czy innych towarów. O, coś takiego mi się kojarzy to. O proszę. Jak już dawno nie, nie znalazłem. I myk, wlatuje. Tubka. Tubka z... O, pokleju. No nie była to maść na ból tylnej części ciała, tylko tytan. Jakiś tu klej był. Coś, coś łatane było. Naprawiane. Taki wielachny, żelazny przedmiot zalegał mi tutaj. Od razu było słychać, że to będzie żelazo, ale tak sobie myślę, że no, zrobię przysługę rolnikowi, co mi zależy. Takie duże żelaza będę wykopywał, żeby sobie opony nie przebił. Dlaczego mamy nie współpracować, prawda? A obok tego dziadostwa leżał taki przedmiot. Zacząłem się śmiać, jak się przyjrzałem, co to jest. Wiecie co? To jest mocowanie yy, od kołowrotka wędkarskiego. Ta część przylegała do wędki, a tutaj był ten kołowrotek, wiecie, i się zwija, holuje się rybę. Słońce już się opuściło za horyzont. Zrobiło się już szaro, zimno. Ostatni przedmiot kopnę i zjeżdżam do domu.
Ostatnim przedmiotem jest krążek. Była pięćdziesiątka, była piątka, teraz jest dziesiątka. Nominał dziesięciu fenigów. Moneta mało popularna na tych terenach, ale fajnie, że jest. I to trzy sztuki, z czego pięćdziesiątka, no pierwszy raz w mojej karierze się trafiła. I co? I takim akcentem będę dzisiaj kończył dzisiejszą przygodę. Rekonesans nowego pola uważam za bardzo udany. Kilka krążków wpadło, kilka innych przedmiotów i cała masa złomu, którego już wam nie pokazywałem, żeby was nie zamęczać. Dzięki za wirtualny wspólny spacer po tym nowym polu, za wspólną przygodę i wspólne poszukiwania. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć, do następnego.